Witajcie moi drodzy, serdecznie Was witam. Dzisiaj mamy w przeddzień Wigilii dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc kochani, chciałbym Wam powiedzieć już na wstępie, że świąt nie obchodzę i chciałbym się podzielić z Wami moimi takimi rozważaniami w tym temacie. Powiedzieć Wam po prostu, dlaczego nie obchodzę. Tak więc od razu zaczynam, nie będę owijał w bawełnę. Więc jeżeli ktoś nie chce słuchać, to naprawdę proszę wyłącz. Wyłącz, tam masz taki przycisk, możesz skasować i mnie nie słuchać. Chcę Wam powiedzieć, że nie obchodzę tych świąt z racji tego, że w Nowym Testamencie, w Dziejach Apostolskich, w Ewangelii i w, i w listach nie ma żadnej wzmianki o tym, żebym ja, Artur, świętował jakiekolwiek święto, tak zwane chrześcijańskie. W ogóle nic takiego nie było. W ogóle chrześcijanie nie obchodzili żadnych świąt. Oni święcili <laughs> każdy dzień. Oni każdego dnia byli rozradowani w Chrystusie Jezusie i mieli tak zwany święty dzień. Święty oznacza oddzielony. Oddzielony, czyli kiedy trwali i żyli w Chrystusie Jezusie, to się radowali ze zbawienia i doświadczali w praktyce tego oddzielenia od tego wszystkiego, co poganie robili. Zresztą nauczanie do na przykład apostoła Pawła do, do chrześcijan, do, do, do Kościoła, do ludzi wierzących było takie, aby się odłączyć, odłączyć i z niewierzącymi nie mieć nic wspólnego. Z niewierzącymi. Ale mówił to do wierzących, tylko że Paweł rozumiał wierzących jako osoby, które przyjęły Jezusa Chrystusa, które usłyszały pewną Ewangelię, doświadczyli nowonarodzenia w, z wody i z Ducha Świętego. Zostały te osoby również napełnione Duchem Świętym i to były osoby, o których Paweł mówił, że są to osoby wierzące, bo one przyjęły z łaski Bożej zbawienie jako Boży dar, przyjęły napełnienie Duchem Świętym jako Boży dar, wszystko przez wiarę. I to, jest, to są ludzie, którzy stali się świątynią, w której zamieszkał Pan. <clears throat> Tak się stało, że czasami ludzie, zanim się nauczą żyć w Chrystusie, to, to błądzą i dlatego przyszedł apostoł Paweł i ich prostował. Czasami napominał, czasami gromił, czasami mówił, że są głupcami.
Wiecie, różnie to było. Proponuję wam poczytać Pismo Święte, Nowy Testament, listy świętego Pawła, zresztą nie tylko. Więc on mówił, jeżeli wyjdziecie, oddzielicie się od tych ludów pogańskich, zwyczajów pogańskich, od tych ludzi, którzy nie wierzą, bądź wierzą, ale nie są chrześcijanami, to Bóg będzie waszym Bogiem, to Bóg będzie się przechadzał pośród was. Będziecie doświadczali Bożego błogosławieństwa. Wiecie, chrześcijaństwo nie polega na tym e, dla mnie, że ja mam żyć wedle swojej woli. Chrześcijaństwo nie polega dla mnie e, na tym, że ja mam żyć wedle jakiejś formy, jakiegoś martwego systemu, który mi na barki ktoś założy. Być może w tym systemie się um, urodziłem, ale to nie znaczy, że ja mam żyć w tym systemie. Jeżeli on się nie zgadza ze Słowem Bożym, nie zgadza się z wolą Bożą i jest przeciwko Chrystusowi, to dlaczego ja mam w tym brać udział? Jeżeli ja sobie ten system wybierałem, myślę, że wiecie, o czym mówię, to dlaczego ja mam w tym trwać? Jeżeli to się Bogu nie podoba, powinienem po prostu oczyścić się. <clears throat> Bo to jest nieczysty system. System antychrysta, system, który sprzeciwia się Chrystusowi Jezusowi. Wszędzie tam, gdzie nie dba się o wiarę ludzi, o społeczność ludzi w Chrystusie Jezusie, to to jest system jakiś diabelski. To jest system, który pod pozorem tak zwanego e, życia z Bogiem, życia w, z Chrystusem, e, prowadzi ludzi po prostu po innej drodze. W inny sposób niż chce Bóg. To jest zwiedzenie. Więc kochani, w moim sercu, akurat w moim życiu nie było, nie było takiego problemu, żeby wyjść z tego systemu, bo nie byłem aż tak bardzo praktykujący. Natomiast jak Bóg do mnie przyszedł, to ja nawet nie pomyślałem o tym, żeby wychodzić z jakiegoś systemu, ponieważ Bóg tak, tak mnie dotknął, tak mnie przeczyścił, tak mi włączył taki reset i, i, i pra, no po prostu włożył mi pragnienie poznawania Jego, pragnienie no też czytania e, Pisma Świętego i poznawania mnie e, i pragnienie relacji, pragnienie modlitwy, że to mnie całkowicie pochłonęło i wypełniło i te, te wszystkie różne narzuty, które od małego do dnia nawrócenia, czyli do trzydziestego pierwszego roku były na mnie założone, one po prostu puch, odleciały, same poleciały.
Bóg je usunął. To się nie dzieje tak samo z siebie i to się nie dzieje nawet jakby z mojej woli, tak? Ja po prostu zostałem przez Boga uwolniony z tego demonicznego systemu. I Bogu za to dziękuję, że w moim przypadku On to zrobił. Natomiast jeżeli chcę doświadczać Bożego błogosławieństwa, jeżeli chcę być takim światłem w Chrystusie Jezusie dla innych, to Jezus nie ma nic wspólnego z nieczystością, z pogaństwem. Jezus nie ma nic wspólnego ze zwiedzeniem, z duchem antychrysta, z duchem tego świata, ducha mamony. Jezus przy okazji tych świąt, On naprawdę nie ma nic wspólnego z, z biznesem w takim wydaniu, z taką konsumpcją, po prostu z wiarą w jakieś czary-mary, <laughs> Mikołaje, bombki, prezenty, choinki, światełka, lampki, jakieś, nie wiem, opłatki, podzielmy się, <laughs> miejmy pokój między sobą. Kochani, to, to jest jakiś obłęd, co się w Polsce dzieje. Kochani, ludzie, którzy nie znają Boga, myślą, że są chrześcijanami. Nie znają Boga, nie przeżyli nawrócenia, nie są wypełnieni Duchem Jezusa Chrystusa, nie żyją w relacji z Chrystusem Jezusem, nie wykonują woli Bożej, nie znają Go, nie znają Jego głosu, więc nie wypełniają Jego woli, a święta obchodzą. Święta obchodzą, święta. Co prawda uważam, że te święta są niebiblijne, one mają korzenie nieczyste, że tak powiem. No ale ludzie to obchodzą i jakby obchodząc, um, parafują to, że Jezus Chrystus przyszedł tu na ziemię, że był, że Bóg objawił się w Chrystusie Jezusie, przyjął postać człowieka, że Bóg wydał samego siebie w Chrystusie Jezusie jako ofiarę przebłagalną. Został zabity jako ofiara. Ofiara sprawiedliwego została poniesiona i przez Ojca przyjęta dla naszego zbawienia. Krew Chrystusa Jezusa jako Słowa Bożego, żywego Słowa Bożego została przelana dla naszej sprawiedliwości. Jezus Chrystus nie został w grobie, Jezus Chrystus żyje, kochani. Jezus Chrystus w zmartwychwstaniu stał się życiodajnym duchem. On został z grobu podniesiony z martwych w mocy zmartwychwstania przez chwałę Ojca. Stał się w zmartwychwstaniu życiodajnym duchem. I naprawdę żyje i jest tym samym, który chodził, w te, chodził po ziemi.
Tylko po ziemi chodził jako ten, który wyparł się samego siebie, czyli wyparł się tego, kim przed wcieleniem był. On tu żył i funkcjonował jako człowiek, napełniony Duchem Świętym, mocą. On nie chodził tu po ziemi i nie czynił dzieł, dzieł Ojca jako Bóg. On tu czynił dzieła jako człowiek napełniony Duchem Świętym, ale w zmartwychwstaniu odzyskał wszystko. Więc to jest, kochani, żywy Bóg. Kiedy, kiedy obchodzicie święta, to wyrażacie prawdę, że Jezus Chrystus był człowiekiem, że Słowo Boże ciałem się stało, że zamieszkało tu na ziemi. Więc, kochani, powiem tak, jeżeli, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, nie uwierzyłaś, nie przyjęłaś Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, nie uwierzyłaś w Niego jako Pana, jako Boga żywego, nie uwierzyłaś w to dzieło, o którym wspomniałem, o którym mówi Nowy Testament, w ogóle cała Biblia, to ja się pytam, po co te święta obchodzisz? Bo jeżeli słyszałaś o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, a odrzucasz ten Boży dar łaski zbawienia przez wiarę w Chrystusie Jezusie, odrzucasz dar Bożego takiego nowego narodzenia, odrzucasz dar napełnienia Duchem Świętym, no to te święta świętujesz na własny sąd. Więc czas się obudzić, czas przejrzeć na oczy. Bo jeżeli nie chcesz Chrystusa, nie, nie wierzysz i nie jesteś zbawionym człowiekiem, słuchaczu, słuchaczko, to daj sobie spokój z tymi świętami. Naprawdę, lepiej nie świętować, bo, bo i tak świętując, świętujesz na własny sąd. Więc <clears throat> powiem tak, skoro już te święta są, skoro jest taki czas yy, wolny, to ja proponuję wziąć przynajmniej Nowy Testament, zaprosić Ducha Świętego do czytania i aby to sam Bóg Ciebie prowadził i objawiał prawdę, rzeczywistość, rzeczywistość, do której Bóg Cię zaprasza. Tak abyś mogła nie przeze mnie, ale bezpośrednio przez Boga być pouczona i przekonana o tym, że zbawie, zbawienie jest w Chrystusie Jezusie i że to zbawienie jest takim miejscem realnym i rzeczywistym. Już, tu i teraz, gdy uwierzysz.
Gdy uwierzysz, doświadczysz prawdy, doświadczysz takiej żywej relacji z Chrystusem, będziesz wiedziała, że On do ciebie przyszedł, że w tobie żyje, w tobie mieszka, będziesz mogła z Nim chodzić wszędzie. Będziesz mogła z Nim spać, będziesz mogła na zakupy z Nim pójść, będziesz mógł pójść na trening, pójść pobiegać, będziesz mogła pójść na basen, będziecie mogli pójść po prostu do pracy z Nim i w Nim i dla Niego. On będzie do was mówił, będzie was prowadził. I to jest coś pięknego. To jest coś pięknego. Bóg zaprasza ludzi do takiej rzeczywistości i ktoś, kto czyta Nowy Testament szczerze um, i prosi Ducha Świętego, aby go wprowadzał w prawdę, to Bóg to zrobi. Bóg, Bóg poprowadzi takiego człowieka. Bóg wleje wiarę w serce takiego człowieka i taki człowiek doświadczy zbawienia. Pozna Pana. Pozna to, o czym ja teraz mówię. Więc niech te święta nie będą takimi świętami, które, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, świętujesz na własny sąd. Niech to będzie czas, kiedy otworzysz swoje serce na Jezusa Chrystusa. Niech to będzie czas, kiedy otworzysz swoje serce na prawdę Pisma Świętego. Nie na tą prawdę, którą tobie założyli, nie na tą prawdę, którą słyszysz od ludzi. Nawet mnie nie słuchaj. To, co ja mówię, niech będzie dla ciebie tylko taką pobudką i informacją, taką inspiracją do tego, żeby sięgnąć po Pismo Święte, aby zwrócić się: Boże, daj mi się poznać, przemów przez te pisma do mojego serca i pokaż mi, kto to jest chrześcijanin. Pokaż mi, zbadaj serce moje i pokaż mi, czy ja jestem wierząca, czy niewierząca. Czy jestem uczniem Chrystusa, czy nie jestem uczniem Chrystusa. Czy jestem zbawiony, czy nie jestem zbawiony. Czy ja przeżyłem nowonarodzenie, czy nie przeżyłem nowego narodzenia. Czy ja zostałem Duchem Jezusa Chrystusa napełniony, czy nie zostałem tym Duchem napełniony. Czy ja znam Twój głos, czy ja pełnię Twoją wolę. Bóg wam to wszystko powie, kochani, głowa do góry. Głowa do góry. Bóg jest miłością i z miłości Jezus Chrystus został posłany. To Bóg objawił swoją miłość względem mnie, względem was, względem ciebie, względem ciebie. I Bóg chce, wzywa wszystkich ludzi, aby się upamiętali. Bo wszyscy zgrzeszyli, wszyscy są grzesznikami i Bóg wzywa ludzi, aby się upamiętali, aby przyszli do Niego, aby uwierzyli, aby zawrócili ze swoich dróg, aby zawrócili z tej drogi, którą świat im wymalował. Więc zbawienie jest w Chrystusie Jezusie i wolą Bożą jest to, aby każdy człowiek był zbawiony.
Bóg chce każdemu dać się poznać, ale klamkę od drzwi, przez które wpuścimy Boga do naszych serc, my mamy w swoim ręku. Więc Bóg mówi: naciśnij i otwórz, a ja wejdę i będę z tobą wieczerzał, będę w tobie żył, będę cię prowadził, nasycę ciebie, zaspokoję ciebie. Będziesz mnie znała, będziesz znała mój głos. <laughs> Wiecie, Bóg naprawdę chce tego. Bóg chce uleczyć ludzi. Lekarstwo dla chrześcijan jest umieszczone w nich. To lekarstwo w nas jest. Ten sam Chrystus, który chodził po ziemi, leczył, uzdrawiał, wyganiał demony, z martwych wzbudzał. Ten sam Chrystus Jezus jest w nas. To znaczy w tych, którzy Go przyjęli, którzy doświadczyli nowonarodzenia duchowego, nowonarodzenia z Boga. Ja świąt nie świętuję, dlatego że jestem świadomy tego, że Chrystus Jezus jest we mnie. Po co mi bombki, po co mi światełka, po co mi jakieś Mikołaje, jakieś renifery, po co mi jakieś choinki, bombki, jakieś prezenty, po co mi to? Kochani, ja największy prezent w swoim życiu dostałem w próbie samobójczej, kiedy przyszedł do mnie sam Pan i mnie wypełnił. Dostałem prezent z nieba. Chrystus Jezus we mnie jest tym darem, jest tym darem, którego pragnę poznawać, bo to kiedy Jego poznaję, to doświadczam uzdrowienia, doświadczam przemiany od wewnątrz. Bóg zmienia charakter, Bóg, Bóg zmienia duszę, emocje, uczucia, wyobrażenia, pragnienia, myśli człowieka, więc to jest ten dar, który pragnę. To jest ten dar. Pragnę Go widzieć, pragnę Go oglądać, pragnę się w Nim radować, pragnę w Jego obraz by, być zmieniany. Bóg dał mi swojego ducha i w mocy zmartwychwstania mnie formuje. To jest moja radość, to jest moje szczęście. Naprawdę nie potrzebuję świąt do szczęścia. Bóg swoją miłość we mnie wlał i wiem, że On mnie kocha, że Jego miłość mnie wypełnia, ogarnia od wewnątrz i od zewnątrz. Jestem zaspokojony w Bogu, jestem szczęśliwy w Panu i Zbawicielu moim. Me wnętrze się cieszy i raduje ze zbawienia. Ja się cieszę, że mogę poznawać Boga, choć troszeczkę poznałem, ale chcę więcej, chcę więcej, kochani, poznawać mojego Pana, mojego Boga, bo wiem, bo wiem, że On pragnie, abym, abym cały czas trwał w relacji z Nim, bo On pragnie, abym Go jeszcze bardziej poznawał. I to jest moje szczęście, być blisko Pana, być w Panu, żyć w Panu, żyć dla Pana. Po co mi bombki?
Po co mi światełka? Co mam z zewnątrz przyjmować, upiększać swoje życie? Kochani, Jezus Chrystus jest światłością tego świata. Kiedy masz Go w sobie, <laughs> to masz światłość tego świata w sobie. Kiedy On się w tobie objawia, kiedy Go poznajesz, <laughs> to od wewnątrz poznajesz drogę, prawdę i życie. Poznajesz, poznajesz życie zmartwychwstałego, życie, życie wieczne. Poznajesz światłość tego świata. Poznajesz mądrość, poznajesz moc, poznajesz chwałę, poznajesz wolę Jego, poznajesz swoje przeznaczenie w Nim. Czego ja mogę więcej chcieć, kochani, tu na ziemi? Święta? Jakie święta? Po co mi te święta? <sighs> Dlatego nie obchodzę świąt, moi drodzy. Nie chcę być człowiekiem dwulicowym. Nie chcę być człowiekiem, który jest e, hipokrytą. Który z jednej strony e, mówi wam prawdę, że Bóg zaspokaja człowieka we wszystkim i staje się, speł- jakby człowiek może doświadczać spełnienia w Bogu, a jednocześnie sam miałbym szukać spełnienia czy szczęścia w czym innym oprócz Chrystusa? Byłbym po prostu hipokrytą. Byłbym człowiekiem, który jest dwulicowy. Stoję przed wami jako zwykły człowiek, urodzony w tym kraju, <laughs> jako człowiek, którego Bóg zbawił. Ja naprawdę niczego innego nie potrzebuję. Ja nie potrzebuję tych świąt. Żadnych świąt nie potrzebuję. Kochani, to jest wolność. Wiecie, <laughs> dzisiaj byłem w pewnym markecie. Ja na markety mówię, że to współczesne świątynie, że to są współczesne kościoły. Tam się odprawiają nabożeństwa, tam ludzie się modlą o więcej pieniędzy. Oj, przydałoby się jeszcze więcej pieniędzy, bo chciałabym kupić to, chciałabym kupić tamto. Boże, daj więcej pieniędzy, rozmnóż, rozmnóż mi w portfelu. Wtedy się ludzie modlą. <laughs> Mają brak, tak? Chrystusa nie chcą. Chcą czegoś, co im Chrystus może dać, ale Jego nie chcą. Dzisiaj ludzie chcą światełek, prezentów, chcą kariery, chcą wiedzy, chcą wódki, chcą papierosów, chcą narkotyków, chcą się dopalić dopalaczami, chcą kobietek, seksu, pieniędzy, więcej pracy, więcej samochodów, większe domy, większe marzenia, jeszcze więcej celów, jeszcze więcej planów. Tego chcą dzisiaj więcej. Ludzie, ludzie, to jest wyścig szczurów, kochani. Tak żyje świat.
Jezus przyszedł i dobrze wiedział, jak tu ludzie żyją, bo to jest taka natura ludzka od wieków. Od czasu, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli. To jest objaw grzechu. To, że ludzie się zatrzymać nie mogą. Ciągle im mało, i mało, i mało, i mało. To jest objaw zepsucia. To są ludzie, takie życie grzesznika jest życiem w pożądliwościach, w tych złych namiętnościach. Ciągle mało, ciągle wyżej, ciągle dalej, ciągle szybciej, ciągle głębiej. Więcej, więcej, więcej. Jestem, jestem niezaspokojony, ciągle muszę coś robić, do czegoś zmierzać. Kochani, to jest jedno wielkie dziadowskie przekleństwo. To jest przeklęte życie. Szczęście daje Chrystus Jezus. Szczęście daje poznanie Jego, poznanie Jego głosu i poruszanie się w Jego woli. Szczęście daje Jego pragnienie, aby pełnić Jego wolę. To jest szczęście dla chrześcijanina. Dlatego nie potrzebuję świąt. Dlatego nie potrzebuję świąt, kochani. Nie potrzebuję systemu, który mnie prowadzi. Bóg dał mi namaszczenie i to namaszczenie mnie poucza, która droga jest prawdziwa. Chrystus we mnie w Duchu Świętym poucza mnie, przemawia, koryguje mnie, zmienia. Bóg, da, Bóg używa mego serca, oczu i uszu mego serca. Pokazuje mi, co jest Jego wolą. Pokazuje mi, czego mam szukać. Jezus, kiedy był tu na ziemi, On mówił tak: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Kto dzisiaj w to wierzy? Kto szuka dzisiaj Królestwa Bożego? Jakiego Królestwa? A gdzie ono jest? A jaki Bóg? Też go nie widać, prawda? Więc ludzie sobie tworzą swoich bogów i swoje królestwa. I ciągle wyżej, dalej, głębiej, szybciej, więcej. Ich sprawa, kochani. Jezus powoła, powołuje ludzi do relacji z sobą i pragnie mówić do człowieka i prowadzić tego człowieka i pragnie być tą miłością, w którym człowiek żyje, tą miłością, w której człowiek jest spełniony. Ta Boża miłość to nie emocje, nie uczucia. To nie jest Bóg, który jest egoistą, ale to jest ta miłość, którą Bóg bezinteresownie okazuje człowiekowi i rozlewa w Duchu Świętym od wewnątrz. Więc ja mogę powiedzieć, dziękuję Bogu za prezent, dziękuję Bogu za to, że co dzień mogę się radować, co dzień mogę świętować, trwając w Chrystusie Jezusie, doświadczając Jego bezinteresownej, wszechogarniającej, wypełniającej miłości, która mnie leczy, która mnie wyzwala z tego, co świat mi założył.
To są moje święta. Królestwo Boże to nie napój, nie pokarm, nie odzienie, ale to pokój, sprawiedliwość i radość w Duchu Świętym. Więc kochani, pobudka. Pobudka, moi drodzy. Mm. Niech to, co mówię, będzie dla was inspiracją. Bo albo ja zwariowałem i Bóg kłamie, yy, a wy macie rację, albo jest całkowicie odwrotnie. Ja pragnę być młodym winem, pełnią Ducha Świętego upity. Pragnę być pijany od Bożej obecności. Pragnę być głupcem w oczach tego świata, w oczach ludzi nienawróconych, ludzi, którzy żyją po pogańsku, ludzi, którzy nie znają Chrystusa Jezusa, którzy nie przyjmują Ewangelii, nie przyjęli zbawienia, nie przyjęli Zbawiciela. Pragnę być głupcem w oczach ty- tego świata, ale za to chcę znać mojego Pana. Chcę znać, bo wiem, że w Jego ręku jestem bezpieczny. Wiem, że <laughs> trwając w Chrystusie Jezusie, Bóg mnie trzyma w swoich rękach. Jestem strzeżony mocą Bożą. Jestem Jego wyłączną własnością. Słowo Boże mówi, że jestem Jego ludem, że ci, którzy uwierzyli, stają się Jego ludem i są źrenicą w Jego oku. I kto dotyka ich, to Bóg ich dotknie. Przeciwnik jest pokonany. Kiedy Chrystus jest w nas, to Chrystus jest tym, który manifestuje swoje zwycięstwo wobec królestwa mocy ciemności, królestwa tego świata. I żyjąc w nim doświadczamy zwycięstwa, doświadczamy Bożego planu zbawienia przez życie Jego. Czego ja mogę chcieć więcej? Dlatego nie obchodzę świąt, kochani. Przemyślcie temat. Błogosławię was. Błogosławię was i niech ten okres świąt będzie ku zbawieniu, ku zbawieniu waszego i waszych rodzin. Dziękuję wam, błogosławię was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.